Remisujemy z Wartą Poznań 2-2. No, biorąc pod uwagę przebieg tego meczu, możemy być zadowoleni, ale chyba biorąc pod uwagę to, co działo się szczególnie w drugiej połowie naszą dominację, to, że Warta nie mogła wyjść z własnej połowy, to chyba jest rozczarowanie i złość.
No tak, my tu przyjechaliśmy po 3 punkty, aczkolwiek brawa dla całej drużyny za to, co pokazaliśmy w drugiej połowie, bo naprawdę po słabej pierwszej połowie podnieśliśmy się, schodząc do szatni 2-0 i tak naprawdę nie tworząc sobie klarownych sytuacji do strzelenia gola, wychodzimy na drugą połowę i odrabiamy na remis, aczkolwiek wiadomo, schodzimy z nutką takiej trochę rozpaczy, że nie zwycięstwo, bo druga połowa naprawdę bardzo dobra w naszym wykonaniu.
Muszę zapytać o to, co wydarzyło się w pierwszym kwadransie, bo mieliśmy wrażenie, że trochę nie dojechaliście na ten mecz. Przypadkowo stracona bramka, później rzut karny, no i później też grało się chyba wyjątkowo ciężko.
No tak, pierwsze 15 minut, pierwszy kwadrans naprawdę bardzo słaby z naszej strony, zdajemy sobie z tego sprawę. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, cieszę się, że drużyna w drugiej połowie pokazała jakość i pokazaliśmy tak naprawdę, jaki futbol chcemy grać, bo wiadomo, jaki jest nasz cel i nie przestajemy o tym marzyć, nie przestajemy o to walczyć, tylko skupiamy się na następnym meczu i jeszcze raz chciałem powiedzieć, że brawa dla naszej całej drużyny, bo naprawdę wykonaliśmy kawał dobrej roboty w drugiej połowie.
Piękna bramka, może to być trafienie kolejki. Zamknąłeś oczy, czy jednak dokładnie to uderzenie było mierzone?
To znaczy cieszę się, że taka bramka, ale nie, tam właśnie chciałem strzelić, próbowałem za pierwszym razem, aczkolwiek za mało siły dodałem, a za drugim razem przyjąłem sobie i uderzyłem tak jak chciałem, więc cieszę się, że taka bramka wpadła i co mogę więcej powiedzieć.
Też chyba nie taki straszny ten środek Warty, jak przed meczem mogło się wydawać. Wiedzieliśmy o potencjale Kupczaka i Trałki. Miałeś okazję grać w środku pola i gdzieś udało się to zagrożenie neutralizować, no szczególnie w tej drugiej odsłonie.
No tak, w pierwszej połowie Warta grała bardzo, znaczy może nie bardzo szybko, aczkolwiek na pewno lepiej od nas. A w drugiej połowie, tak już powiedziałem, wyszliśmy jako inny zespół, wyszliśmy jako GKS Tychy, taki, który chciał grać w piłkę i odrobiliśmy straty, więc nie czuję, że odstawaliśmy środkiem pola, a wręcz przeciwnie, myślę, że w drugiej połowie dominowaliśmy i to w większym czasie.